Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was na premierze zdrapki premia. Zdrapeczka, jak widzicie, jest za 5 zł, w której maksymalnie możemy wygrać 150 tysięcy. Mamy 7 gier, no i w każdej grze musimy znaleźć co najmniej dwa takie same symbole, żeby wygrać jakąś kwotę. Jeśli znajdziemy 3, oczywiście w linii, to wygrywamy naszą kwotę razy 2. Proszę bardzo, pokazuję Wam tutaj legendę, zdrapkowa ciekawostka. W 2018 roku w sprzedaży było 86 loterii pieniężnych, w tym 45 nowości, czyli premier. No, także to by było na tyle, ale dzisiejszy draping jest drapingiem premierowym, wyjątkowym, ponieważ robimy sobie mały challenge z kanałem Mejkap Mejkapowskim. Kto nie zna kanału, to myślę, że jeszcze w zdrapkach aż tak długo nie siedzi, bo jak wiecie, Michał nagrywa same zdrapki i myślę, że ma najwięcej filmików na YouTubie, jeśli chodzi o zdrapki. No jest to kanał typowo zdrapkowy, także kom mało zdrapek, odsyłam Was do Michała. Ode mnie było to tyle, by było to tyle. Trzymajcie kciuki za mnie, za Michała, bo to jest zdrowa rywalizacja. <laughs> Taki challenge właśnie. No to dobra. Michał tak samo kupił 10 zdrapek premierowych premia. Także zobaczymy, jak pójdzie jemu, jak pójdzie mi. Okej, już nie gadam, tylko zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie zdrapka z numerem 50. Także, tak jak mówiłem, musimy znaleźć dwa takie same symbole. Moneta, wiśnie, trefl. Także tutaj nic. Podkowa, śliwka, 7. Także też tutaj nic. Winogrono, pik oraz monety. Trefl, podkowa oraz arbuz. Także też puściutko. Kier, śliwka oraz karo, pusto. Winogrono, korona oraz biedronka. Także też pusto. Szukamy dalej. Biedronka, siódemka oraz pik. Także niestety pierwsza zdrapeczka jest przegrana. Ok. Lecimy z kolejną. Myślę, że jeszcze Wam troszeczkę przybliżę, żebyście mieli lepszy widok. No i dobra, szukamy biedronka, korona, siódemka. Kurde, szkoda, że tu siódemka nie wygrywa. <laughs> Arbuz, pik, trefl, także pusto, biedronka, winogrono, karo, także też pusto, podkowa, trefl oraz kwiat, pusto, kwiat, wiśnie oraz worek, pik, winogrono oraz arbuz, karo, podkowa i korona. Także druga zdrapeczka też niestety jest pusta. Mam nadzieję, że coś uda nam się dzisiaj trafić, bo inaczej będę miał ciężko. <laughs> Tutaj pusto. 7. Podkowa, worek, karo, winogrono, korona, pik, worek, wiśnie, kwiat, 7, biedronka, arbuz, serce, podkowa, winogrono, karo, monety. O kurde, niestety kolejna zdrapeczka jest pusta. Lecimy z kolejną. Szukamy, szukamy. Kier, winogrono, moneta, podkowa, śliwka, biedronka, biedronka, siódemka, korona, pusto, gra numer 4, monety, karo, worek. Szukamy dalej, szukamy. Arbuz, siódemka, podkowa, winogrono, trefl, śliwka, kier, arbuz, worek. Kolejna gra jest pusta. Kurde, 4 już puste są, szkoda. <laughs> Podkowa, arbuz, biedronka, śliwka, kwiat, korona, worek, biedronka, siódemka, kier, winogrono, podkowa, worek, kwiat, trefl, Winogrono, korona, kier, trefl, arbuz oraz 7. Także niestety kolejna zdrapeczka jest pusta. O kurde, Michał, chyba będziesz dzisiaj miał <laughs> wygraną tą rywalizację, coś czuję. Chyba że coś fajnego mi się jeszcze uda strzelić, ale zobaczymy. Biedronka Karo 7, śliwka, worek, arbuz, wiśnie, pik, korona, trefl, karo, wiśnie. Czekajcie się troszeczkę. Korona, arbuz, winogrono. <laughs> Same pustaki. Kwiat, podkowa, pik, moneta, biedronka, winogrono. Kolejna pusta zdrapka. Czyżby to była premiera bez premiery? Bez żadnej wygranej. Śliwka, kwiat oraz moneta. Worek, podkowa, trefl, korona, kier, pik, podkowa, trefl oraz 7. Kier, worek oraz wiśnie. 7, pik, korona, kwiat, wiśnie, moneta. O nie. Karo, korona, monety. 7, pik. O jeny, jest pierwsza wygrana. Ja pierdzielę. O, jest druga wygrana. <laughs> Bo mamy dwa arbuzy, okej. Może coś tam nas to podreperuje. Czekajcie tylko, bo nie wiem, czy wam nie bujam statywem, ale chyba nie. Nie. Dobra, także tu jest kwiat. Szukamy dalej. Kier, podkowa, worek, winogrono, śliwka, śliwka, biedronka, siódemka oraz podkowa. No dobra, także sprawdzamy, co tutaj mamy. 5 zł, 5 zł i 5 zł. Także 15 zł mamy w tej zdrapeczce.
HN, pierwsza wygrana. Zgadza się, 15 zł. Dobra. No i dobra, lecimy z kolejnymi. Szukamy. Może jeszcze coś uda nam się trafić. Trzeba próbować szczęścia. Śliwka, siódemka, worek, korona, biedronka, podkowa, kier, winogrono, arbuz, kwiat, siódemka, trefl, karo, pik, biedronka, podkowa, śliwka oraz karo. Także zdrapeczka jest pusta. No i zostaje nam ostatnia zdrapeczka z numerem 1. 7, moneta oraz karo, worek, worek. Także mamy <laughs> jeszcze jakąś wygraną, moi drodzy. Pewnie 5 zł. No ale dobra. Dobra i to. Kwiat, podkowa, trefl, korona, biedronka, siódemka, winogrono, moneta, wiśnie, podkowa, kier oraz arbuz. Ok, także sprawdzamy sobie, co tutaj jest. No, także tak jak mówiłem, 5 zł. Także moi drodzy, nie wiem, jak ta rywalizacja mi <laughs> dzisiaj wyjdzie, ale wygrałem 20 zł na inwestowane 50, czyli aż 30 jesteśmy do tyłu, czyli poniżej połowy. Premiera tylko zaliczona, bo nie należy do udanych. Mam nadzieję, że Michałowi poszło lepiej, także jak drapiesz jeszcze, to trzymam za Ciebie kciuki, niech Ci pójdzie lepiej. No i widzimy się na kolejnych zdrapkowych odcinkach. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę oczywiście i do następnego. Hej, cześć!